Dzisiaj będziemy robić e, nie challenge, tylko akurat będziemy pisać z Cleverbotem. No, za kamerą jest Patrycja.
Cześć.
No, to zaczynamy pisanie. Najpierw się przywitamy. Ja sprawdzę, czy u Patrycji wszystko widać. Widać wszystko. Dobra. Jedziemy. To napiszmy hej. Jak masz na imię?
Kunegunda.
<laughs> M. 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 G. A ja Ola. <laughs> Patrycja mi się tu śmieje. <laughs> E, fajnie. Nie wiem, co napisać. Ile masz lat?
Czy to...
jedenaście. A ja piętnaście. Tak. Na pewno. Na sto procent. Nie, na zero. Po co ja piszę zero, jak mogę dać tak zero? Na zero procent. Gdzie tu jest procent? No, zero procent. Boże, tu jest procent, jaka jestem ślepa. No ja sobie tutaj, ła, przepraszam, przybliżę, żeby było lepiej widać. Masz oś... Jaki? No nie no. Eee, tak, a ty? Sto. Tyle, ile kosmos.
<laughs> Ile ma kosmos lat? Wiesz, ile kosmos ma lat?
Nie, nie wiem, ile kosmos ma lat, ale na pewno nie sto, tylko więcej.
Ej, napisz, jak się nazywa. Jak się nazywasz?
Jak się nazywasz? Jestem ma...
<laughs>
<laughs> Jestem Magda Gessler. Ej, widzicie?
To, to to jest tak, to to jest tak. Ola Magda Gessler.
Czekajcie, bo tu ustawiam kamerkę Patrycji. To jest Ola Magda Gessler.
Ola Magda.
What? Mm. To... To... E, ile odcinków K L I W A Ile mam odcinków?
Tak.
A? No powiedz, ile mam lat.
czterdzieści osiem.
On jest jakiś głupi. No powiedz, ile mam, że on ile ma lat.
Coś to możesz gadać, nie pisać.
Co?
Możesz gadać, nie pisać.
E, tam, ja tam wolę pisać. Żeby widzowie widzieli. A to
Znasz Emczi?
znasz M Cikony i or. O, Patrycja się tu przesunie. E, jak długo odpisuje. Nie szuka.
Halo!
Halo, maszynko! On tu jest kurde jakiś głupi. Jejku, to widzicie, jak on długo odpisuje? To zatrzymamy kamerę, jak on pisze.
Akcja.
No właśnie, e, my byłyśmy na dole sobie po piciu e, i ten gościu nic nie odpisał. Spytam jeszcze raz. Znasz M C konior i or? Cebulski czy... O co mu chodzi?
Te buźki. Czy roboty?
Cebulski? Mm, to ja e, jestem M C. A jesteś dziewczyną? Tak. I, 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 nagry, am, na, i ty napiszę. Ciekawe, czy zajarzy. Re, me, co?
<laughs>
Nagrywasz? O co ci chodzi? O ten...
O,
O ten tramwaj... <laughs> Co?
o, o ten driver, tran, o co?
Tra, tramwaj, co nie chodzi?
Aj, co nie chodzi?
Naprawdę, on jest jakiś porąbany.
Emilka, jeszcze tylko dwie minuty możemy nagrywać.
No właśnie, to jeszcze dwie minutki na minutkę.
Minutę. Minutkę.
Dwie minutki możemy nagrywać.
Minutę.
Oto nie będziemy
Ej, napisz mu.
przedłużać.
Czekaj.
Napiszmy mu co.
Idę gdzieś, idę gdzieś.
Idę gdzieś. Idę. Nie, trudno. Ale jesteś... Zabiję go! Zabiję cię!
Zabiją cię, zabij.
Zabiję, <laughs> zabiję cię!
Aha, dobra.
A ja ciebie... On jest naprawdę porąbany.
Ja myślę, że tę rozmowę należy szybko zakończyć.
Tak właśnie, patrzcie kamera na mnie. To łapkujcie, subskrybujcie i piszcie komentarze, czy mamy dalej pisać z tym wariatem. Patrzcie, się coś do mnie przybliża. No, to pa pa.
Pa!